Sprawdź, jaki jest wynik matematycznego działania, które definiuje Twoją relację. A jest kilka opcji. Relacja neutralna, czyli taka, w której jest całkiem dobrze. Definiuje ją działanie jeden plus jeden równa się dwa. Nie tracicie sił, nie podkopujecie się nawzajem i macie świetny start do dalszego rozwoju, czyli do zmiany wyniku działania na jeden plus jeden równa się trzy lub więcej. A taki wynik to wynik dla relacji budującej, wzmacniającej, dającej energię, w której obie strony się rozwijają i wspierają, który zawiera efekt synergii, czyli zawiera w sobie wartość dodaną, gdzie wynik dodawania jest zawsze czymś większym niż prosta suma składników. No i są relacje, których niestety jest najwięcej, co jest smutne, ale prawdziwe i warto świadomie się z tym zmierzyć, gdzie wynik zawiera wartość ujemną, gdzie jeden plus jeden równa się jeden lub zero lub w ogóle ląduje na minusie. Taka relacja odbiera siły, chęć do życia, paradoksalnie trzyma bardziej w strefach komfortu, czyli poza rozwojem. Warto policzyć wartość swojej relacji, bo tylko świadomość, jak jest faktycznie, tylko stawienie czoła prawdzie może sprawić, że ruszysz ze swojej strefy komfortu do siebie, do swojego rozwoju, do swojej transformacji.